Zgromadzeni na mszy świętej w trzecią niedzielę zwykłą przeżywamy jednocześnie doroczną niedzielę Słowa Bożego, która nauczaniem świętego Pawła Apostoła z listu do Kolosan, Słowo Chrystusa niech mieszka w was, zaprasza nas do pogłębienia naszej relacji z Jezusem Chrystusem i Kościołem. Jednocześnie wspólnota Koinonia Świętego Pawła i parafia przeżywa swoją doroczną uroczystość odpustową, a więc ten szczególny czas łaski, z jakiego możemy skorzystać, będąc w stanie łaski uświęcającej. To w tym klimacie pozdrawiam Was wszystkich, drodzy bracia i siostry, wasze małżeństwa i rodziny, a wszyscy pozdrawiamy obecną tu wspólnotę modlącą się na czele z księdzem Marianem i wszystkich drogich braci kapłanów. Moi drodzy, kilka lat temu Ojciec Święty Franciszek w liście apostolskim przygotowującym pierwszą niedzielę biblijną w Kościele Powszechnym pisał, że czytanie Pisma Świętego i uczestnictwo w Eucharystii pozwalają nam rozpoznawać siebie nawzajem jako uczniów i misjonarzy Jezusa Chrystusa. Jesteśmy ludem kroczącym w historii, silni obecnością Pana pośród nas, który do nas przemawia i nas karmi. Dzięki temu jesteśmy bliscy Pismu Świętemu oraz Zmartwychwstałemu, który nie przestaje się dzielić z nami słowem i chlebem we wspólnocie wierzących. A nasza wspólnota i każda wspólnota, zwłaszcza na Eucharystii, odzwierciedla tę pierwszą wspólnotę modlących się po wniebowstąpieniu, jak czytamy w Dziejach Apostolskich, że apostołowie wraz z Maryją i innymi kobietami trwali we wspólnocie na modlitwie. Co więcej, sakramenty oświecone przez Słowo Boże ukazują cel naszej podróży, ten właściwy azymut, że nie jesteśmy jakimiś ludźmi, którzy błądzą, ale mają wyznaczony szlak swojego chrześcijańskiego wędrowania. To właśnie w czasie tej podróży Chrystus otwiera umysł i serce na rozpoznanie swojego działania zbawczego. Oto stoję u drzwi i kołaczę, jeśli ktoś posłyszy jego głos, otworzy, wejdzie do środka, aby spożywać wspólny posiłek. Pan Jezus nieustannie nas woła, przyjdźcie do mnie wszyscy, ale też nieustannie puka do naszych serc, aby być z nami.
I w Eucharystii, która łączy się istotnie z darem Bożego Słowa, dostrzegamy niezwykłą pedagogię Pana Boga, bowiem dzięki temu, tam gdzie głosi się Słowo Boże i sprawuje się Eucharystię, tam bije źródło duchowej odnowy, <coughs> przepraszam, duchowej odnowy człowieka. Ta Boża inicjatywa względem człowieka łączy wszystkie wydarzenia zbawcze, nasycone przede wszystkim Bożą miłością. Tak jak usłyszał to Nikodem w czasie nocnej rozmowy z boskim nauczycielem, że to Bóg pierwszy tak umiłował świat i dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Tak więc obecność Słowa <coughs> ma moc stwórczą, jak czytamy w Księdze Rodzaju, gdzie najpiękniejszym aktem jest stworzenie człowieka na obraz Boży i na Boże podobieństwo. Ta obecność Słowa, jak to wybrzmiało w klimacie świąt Bożego Narodzenia, które stało się ciałem, jest naszą przyszłością, bowiem jak zapisał święty Jan w swojej Ewangelii, wszystkim, którzy je przyjęli, dało moc, aby stać się dziećmi Bożymi. A tym, którzy wierzą w imię Jego, z Boga się narodzi. Tak więc dzieło odkupienia, jakie dokonało się w Jezusie Chrystusie, jest darem Bożej miłości dla wszystkich ludzi bez wyjątku. Dlatego Jezus Chrystus, boski Odkupiciel i misjonarz, posłał apostołów, aby głosili Ewangelię wszelkiemu stworzeniu, jak pisze święty Mateusz, przepraszam, święty Marek. Co więcej, Pan Jezus nie ograniczył w niczym horyzontów geograficznych, rasowych i kulturowych. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem, oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Tak też w czasach pierwszego przymierza swoją misję wypełniał prorok Izajasz, który Bożym Słowem niósł nadzieję i światło ludom pozostającym w mrokach duchowej ciemności. A obecność Bożego światła była zapowiedzią radości, pokoju i zwycięstwa nad wrogami. Zaś święty Paweł Apostoł, ten <clears throat> niebywale bystry obserwator trudnej rzeczywistości, pełnej podziału i niezgody, w jakiej głosił Słowo Boże, wyjaśnia nam, czym jest głoszenie Ewangelii. Nie posłał mnie Chrystus, abym chrzcił, lecz abym głosił Ewangelię, i to nie w mądrości słowa, by nie zniweczyć Chrystusowego krzyża.
Przekazać całą prawdę o Jezusie Chrystusie. To, co nazywa się kerygmatem. Takie rzeczy najważniejsze, że Bóg jest miłością, Bóg jest źródłem prawdy. I moi drodzy, takie też jest zadanie Kościoła, naszej wspólnoty wiary i każdej wspólnoty życia apostolskiego, czego dowody daje Koinonia Stowarzyszenie Życia Apostolskiego Świętego Pawła, podejmując różne wyzwania dla diecezji, jak również i w tym wymiarze pozadiecezjalnym, czego Wam po pierwsze gratuluję i dziękuję i nie ustajcie w tych wyzwaniach. Na przestrzeni dziejów Kościoła święci mówili wiele o konieczności poznawania Pisma Świętego, by wzrastać w miłości Chrystusa. Stąd też pytanie świętego Hieronima, czyż może żyć, czyż można żyć bez znajomości Pisma Świętego, za którego pośrednictwem uczymy się poznawać samego Chrystusa, będącego życiem ludzi wierzących? Czy można żyć? Jako córki, synowie Kościoła, zrodzeni do życia w tej wspólnocie wiary przez łaskę Chrztu Świętego, mamy zadbać, aby Słowo Boże kształtowało nasze życie, jego duchową dojrzałość i wierność. Wtedy będzie ono źródłem ewangelizacyjnej dynamiki, aby tym Słowem się dzielić, bo kto prawdziwie spotkał Chrystusa w swoim życiu, nie może go zatrzymać dla siebie, ale winien go głosić. Dlatego też Pismo Święte ma pogłębiać naszą świadomość tajemnicy objawienia Bożego i pobudzać nas do dawania modlitewnej odpowiedzi Panu, który wciąż do nas mówi i nie ustaje. Dlatego jako chrześcijanie i uczniowie, <coughs> misjonarze Jezusa Chrystusa, na Jego wzór i, i na wzór apostołów mamy nieść światu dobrą nowinę, Ewangelię prawdy i życia. Potrzebna jest nam zatem świadomość, jaka towarzyszyła świętemu Pawłowi, że nie jesteśmy tragarzami cudzych idei, ale niesiemy światu to najpiękniejsze orędzie, orędzie Jezusa zmartwychwstałego, naszego Pana i Odkupiciela. Moi drodzy, może się powtórzę, ale jak to się mówi, powtórka jest <clears throat> w życiu też czasem konieczna. To tak pięknie wyraził Ojciec Święty Jan Paweł drugi już u schyłku swojego życia, pisząc: Adhortację apostolską dla Kościoła w Oceanii, że każda kultura jest godna Ewangelii. Nie ma takiego środowiska na świecie, nawet które my czasem w naszych ludzkich ocenach degradujemy, bo nie mamy mocy sprawczej, aby dotrzeć, aby zaproponować. Każde środowisko jest godne Ewangelii. To właśnie Jezus jest dobrą nowiną, której imionami są miłość i nadzieja, pojednanie i miłosierdzie. A moi drodzy, w chwilach życiowych prób i doświadczeń, wątpliwości czy pokusy jakiejkolwiek dezercji, Pan Jezus pyta i nas, czy i wy chcecie odejść? Wtedy swoją uczyńmy odpowiedź Szymona Piotra, która wybrzmiewa w szóstym rozdziale Janowej Ewangelii. Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Amen.